Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam najładniejsze skiny do A W P do dziesięciu złotych. No i jak już mamy taki A W P-kowy odcinek, to w dzisiejszym odcinku rozdam wam A W P Kapilarę. Żeby ją wygrać, musicie dołączyć na mojego Discorda, w komentarzu napisać, jaki skin z dzisiejszego zestawienia wam się najbardziej spodobał oraz swój nick z Discorda. No i ostatnim warunkiem jest jeszcze skomentowanie ostatniego filmu na moim kanale, do którego link będziecie mieli w opisie. Serdecznie zapraszam Was do oglądania. No i zacznijmy sobie od A W P Kapilary, którą w lekkim zużyciu kupimy za złoty i siedemdziesiąt trzy grosze. Naprawdę bardzo fajna A W P, już to powtarzam kilka razy, z tego względu, że ta A W P często pojawia się w różnych zestawieniach, ponieważ jest taką fajniejszą, tańszą A W P-ką. No i co? Jak poszukujecie jakiegoś taniego skinu do A W P, serdecznie wam go polecam. Te tutaj jakby elementy różowe, te takie tutaj jakby... Nie wiem, co to nazwać w sumie. <laughs> No takie ogólnie tutaj wzorki naprawdę mi się podobają. Kolejną tańszą A W P-ką w naszym zestawieniu jest A W P Skóra Węża w stanie lekkie zużycie za dwa złote trzydzieści groszy. Jest to A W P droższa, a według mnie jest zdecydowanie brzydsza od Kapilary. No może kwestia gustu, kto jak woli, no ale według mnie zdecydowanie Kapilara jest ciekawszym skinem. Skóra węża jest dość bardzo starym, ponieważ pochodzi z kolekcji Italii, ale no jeżeli nie chcecie Kapilary, no to taka jeszcze właśnie z tych tańszych, no to zostaje wam skóra węża. No i zaczyna robić się ciekawie. A W P Egzoszkielet, kupicie ją po testach bojowych za trzy złote osiemdziesiąt sześć groszy. No i ta A W P już naprawdę robi na mnie ogromne wrażenie. Tutaj jakby tutaj na podglądzie za bardzo tego nie widać, ale w grze ona zdecydowanie lepiej wygląda. Tak jak widzicie, tutaj pod kątem jest taka fioletowa i tu się dopiero robi taka srebrna, błyszcząca. O, tu pod tym kątem, zobaczcie, jak ona jakby fioletowo wygląda. Ta A W P jest naprawdę, naprawdę bardzo ładna. No i te zdobienia, to, to, to jakby, no to jest czysta grawerka, to nie jest jakby skórka taka pomalowana, tylko to jest wszystko jakby tak wygrawerowane. No naprawdę wygląda to super, bardzo wam ją polecam za trzy złote, no no cztery złote, super A W P. No i kilka groszy droższa A W P Phobos w stanie lekkie zużycie, kilka groszy, bo za trzy złote i dziewięćdziesiąt jeden groszy. Również ta A W P z tych takiego przedziału, takiego już do pięciu złotych. No i co tu dużo o niej mówić, też naprawdę bardzo fajna A W P. E, mi chyba egzoszkielet bardziej przypadł do gustu, ale to też jest naprawdę fajna. Tutaj mamy jakby tutaj te takie Nie wiem jak to określić, o, e, znak, ostrzeżenie, tak, ostrzeżenie tutaj o wysokim napięciu. Tu mamy jakby takie diody, tutaj mamy jakby jeszcze tutaj wyświetlacz z jakąś cyfrą, pewnie jak ją by się tą A W P-kę uruchomiło. No to jest taka A W P-ka rodem z Cyberpunka, nie? Tyle diod, tyle tego tutaj wszystkiego. Taka fajna, jak za swoją cenę, również ją polecam. No w sumie jak każdą w tym odcinku. No i piątą A W P-ką w dzisiejszym zestawieniu jest A W P Robaczy Bóg. W stanie lekkie zużycie kupicie za cztery złote i sześćdziesiąt osiem groszy. Czyli no tu już mamy przebitkę prawie złotówki, e, patrząc względem poprzednika, ale to jest naprawdę bardzo taka fajna A W P-ka i tutaj naprawdę nie ma co się doczepić. Nie jest ona jakaś specjalnie ładna, ale też nie jest ona brzydka. To jest naprawdę poprawna A W P i jak ona wychodziła, e, ona właśnie w Chromie dwójce wyszła, naprawdę na nią było wielkie boom. Wszyscy ją jakby oczywiście chcieli kupić, oczywiście z tych tańszych A W P-ek, bo w sumie ona właśnie była jedną z tych najtańszych. Naprawdę fajna, ale to fajna A W P-ka. No i pamiętajcie, że tutaj macie stan lekkie zużycie, ale jak obniżycie trochę stan na jakości, kupcie ją naprawdę za grosze. No i przechodzimy do wyższego segmentu, do A W P Mortis po ciężkich walkach za siedem złotych i siedemdziesiąt cztery grosze. Jest to skin już droższy niż poprzednie, no ale jest już różowym skinem i wygląda naprawdę bardzo ładnie. Tutaj powiedzmy ten dinozaur, bo mi się wydaje, że to jest dinozaur, no to te zdobienia jego złote naprawdę bardzo fajnie wyglądają. Tu mamy taki jakby trochę taki wehikuł czasu jest z tego skinu, bo tu mamy jakby e, rzymskie, rzymskie, to się chyba rzymskie cyfry nazywało. Ja nigdy ich nie umiałem rozróżnić. No i tutaj mamy jeszcze taką śmierć jakby z cierniami. No naprawdę bardzo fajnie wygląda ten skin. No to jak już macie trochę większy budżet niż piątak, bardzo wam go polecam. No i kolejną A W P-ką w zestawieniu jest A W P Acheron w stanie lekkie zużycie za osiem złotych. I co tu dużo mówić. Bardzo fajna A W P-ka, te czaszki i ogólnie te kolory naprawdę bardzo do niej pasują. No ale jest tu jeden problem według mnie w tej A W P-ce. Bardzo, ale to bardzo szkoda, że nie ma ona zdobień na lufie. Wyobraźmy sobie, że te czaszki i to wszystko i so, znajdują się jeszcze na lufie. Ta A W P-ka by naprawdę bardzo fajnie wyglądała, a tak no trochę tutaj jest no smutno na tej lufie i jakby na lunecie. No ale tak poza tym to nawet wygląda to fajnie z tymi czaszkami. No, to lecimy dalej. No i teraz najładniejsza A W P według mnie. Nawet bym powiedział, że w grze. To jest ogólnie moja ulubiona A W P, A W P Gałęzica po testach bojowych za dziewięć złotych i trzydzieści pięć groszy. Uważam, że jest naprawdę, ale to naprawdę śliczną A W P. Ten zielony na tej lunecie mi się bardzo podoba. Tutaj lufa też jest wykończona w kolorach tego skinu. No i ogólnie ten, powiedzmy, wąż tutaj, no wygląda to naprawdę, ale to naprawdę świetnie. No i każdemu, kto ma dyszkę na A W P-kę, polecam zdecydowanie właśnie tą. Jest ona świetna.
No i taka śmieszniejsza propozycja A W P-ki w dzisiejszym zestawieniu. E, A W P łapa za dziesięć złotych, w stanie lekkie zużycie. No i taka fajna, śmieszna A W P-ka, te, te tutaj, nie wiem, pluszaczki, kotki, pieski, no jest tego pełno, to są takie fajne, bajkowe zwierzątka, fajnie to wygląda. No i tak jak wcześniej mówiłem, naprawdę szkoda, że kurczę nie ma tu zdobień na lufie albo na lunecie. Kurczę, te A W P-ki by tak fajnie wyglądały, jakby miały jakieś zdobienia tutaj, jakiś kolor bardziej w skina podchodzący. No ale tak czy siak, nawet fajnie wygląda taka, taka słodziutka A W P-ka. No i ostatnim skinem w dzisiejszym zestawieniu jest A W P siatka Safari prosto z fabryki za osiem złotych. No i ogólnie mówiłem wam, że to właśnie gałązica jest jeden z najładniejszych skinów do dziesięciu złotych i właśnie ją wam polecałem. No ale zapomniałem o siatce Safari. No jeżeli byście chcieli się poczuć dość prestiżowo i wydać osiem złotych na A W P, no to wydaje mi się, że to jednak siatka Safari jest tym lepszym wyborem. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie lajka, komentarz oraz subskrypcję. No i co? Dzięki za oglądanie, do następnego.